Honda CBR F4i. <clears throat> I rocznik mamy 2004. I no bo injection, wtrysk. Rocznik mamy 2004. Fajne motocykle, takie można powiedzieć wdzięczne. I coś tutaj będzie? No troszkę tego będzie. Pełen <clears throat> przegląd taki <clears throat> płynowo-silnikowy. Podkładka to chyba jeszcze Japonię pamięta. Pełen przegląd taki silnikowy, też do zrobienia hamulca, stalowy oplot sobie właściciel zażyczył. Śmiem twierdzić, że chyba nie był rozbierany. Tak mi się coś wydaje, chyba nie był wyczyszczony, może jeszcze tak. Więc co? Nie ma tutaj co bardzo opowiadać. Plastiki, zbiornik, kanapa i widzimy się przy silniku. Jaki jest sprzęt z zewnątrz? Każdy widzi. Zobaczymy, co w środku. To tak troszkę <clears throat> po drodze jeszcze tam w sumie nic wiele nie wiem, bo nawet luzów nie mierzyłem. Ale coś tam się pokaże. Jak to wygląda? No nie wygląda najgorzej. No po prostu sprzęt używany. No i tak jak mówiłem, raczej mnie tu jeszcze nikogo nie było. Co do wycieków. <clears throat> Mamy wyciek o, z tego miejsca. Także pokrywa do ściągnięcia, pewnie i tak łańcuszek wleci nowy, także i tak, i tak. Filterek odkręcony, olej zlany. Zaworki sobie za chwilę pomierzę, później pomyję, poczyszczę wszystko. Filtr powietrza też tam najlepsze czasy ma za sobą, także też będzie nowy. No ale to żadne to odkrycie, po prostu eksploatacja trzeba zrobić i tyle. Pomierzę sobie <coughs> luzy <coughs> zaworowe, płyn w chłodnicy zaraz będzie świeży, ponieważ już jest zlany, ale jeszcze chłodnica nie ściągnięta, a ściągnę sobie lepiej później pokrywę założyć. I płyn się wleje nowy. A, co do płynu, to powiem ciekawą historię. U kolegi w aucie, to tak może taka opowiastka. Wymieniał termostat u okolicznych jakichś lokalnych mechaników. I od tego czasu zaczął mu się sprzęt gotować, wręcz, że pod czerwone wskazówka dochodziła. Tutaj teraz tak jeszcze przerwę. Odpowietrzenia jeszcze wrzucę w myjkę na chwilę, bo tak zwane EGR, bo tu jest nędza i rozpacz. I pewnie też pokrywę, bo też tu kiepsko. I właśnie z tym termostatem. Wymienili ten termostat i zaczął się sprzęt grzać. A co lepsze, wąż od chłodnicy od termostatu zimny. Pojechał na poprawkę. Diagnoza uszczelka pod głowicą. No ale panie, przecież przed wymianą termostatu było ok. No bo tamten był nieszczelny termostat i przez to było. Że tak powiem, kurwa jego mać, który termostat jest szczelny? Raz, odpowietrznik u góry, może nie wszystkie mają, a dwa, jaka jest zasada termostatu? Taki, aby w odpowiedniej temperaturze za szczelny to on nie był.
No ale Mariusz, o, powiedziałem imię, Mariusz się tam bardzo na temacie nie zna, także po prostu uwierzył, zaczął szukać silnika, a nie jest to prosta sprawa, 2GRFE w Lexusie i pochodnych Toyotach. Fakt, prawie pół bani najebany na gazie. No ale zaczął szukać silnika. Ciężko znaleźć akurat do tego typu, bo są już te nowsze na 8 wtryskach, na 12 wtryskach, bo tam 6 garów, czyli pół V6. No i był problem. I napisał do mnie, jaka sytuacja. Nie, że się tam chwalę, ale to mnie tak tknęło troszkę. Myślę, po wymianie termostatu wąż zimny. Odpowietrzyli? Nie ma odpowietrzników, sam się odpowietrzy. Są dwa, żeby nie było, w chłodnicy i w bloku. I co? Po odpowietrzeniu, pognieceniu węży weszło jeszcze ze 7 litrów płynu i nagle się uszczelka pod głowicą naprawiła. A wstępne koszta, jakie liczył, to pewnie, że dyszkę minie. Kurwa, byłoby to bolesne. Tak się żartowałem, Mariusz, to nie jest jakiś niemiecki shit, żeby w tym uszczelki pod głowicą robić, kurwa. W Polsce może temat nieznany, ale w Stanach to te wozy to banieczkę kręcą bez problemu. Seria UZ, 2UZ, ten co w tundrach był, w tundrach, w sekwojach, one tam robiły przebiegi milion mili te sprawy. Także to nie jest, tak jak mówię, niemiecki szajs, żeby w tym takie tematy robić. Chociaż no, pół bańki na gazie, no to no, nie jest mało, nie? W aucie, który to 2007 czy 8 rok, 7 chyba. No kurwa, niemieckie to by już miało czwarty silnik, nie? Takie żarcik. Zaraz się tam fanboje odezwiem, ale ja to po to mówię, ja to celowo mówię, żeby tak było. Bo ja mam takie zdanie na temat niemieckich wozów. U mnie w domu i tak samo żona i inne auta. Nic nie stoi niemieckiego, tylko Japończyki. I co? I się problemy skończyły z głupotami różnymi. Zaraz ktoś napisze, że rdzewieje. Kupisz szrota, to może i rdzewieje. Dobra, działam dalej w temacie. Co teraz zrobię? Zmierzę luzy zaworowe. No i później co? A może sobie tą pokrywę jeszcze wcześniej. A czy teraz, czy później, to i tak bez różnicy. Pewnie teraz, bo będę miał dostęp. Można by śrubę odkręcić, żeby wałem kręcić, ale będę miał cały dostęp do wszystkiego. Także taka to anegdotka, można powiedzieć, na temat niemieckiej motoryzacji i mechaników okolicznych. Myjka się już niemalże nagrzała. Test. Ciekaw jestem, co z tego wyjdzie. Jak to się umyje. I tak samo w pokrywie zaworów. No ciekawe. No gaźniki myję, to tam myjce akurat bez różnicy, co tam się do niej wrzuci. Ale jestem ciekaw, jak to pójdzie, te klapeczki.
Ta już widać nawet, że jest jakby nieszczelna przez ten nagar troszkę. Testujemy, zobaczymy. Pod spodem co mamy? Pod spodem jest czysto, także się wiele nie zmieni. Ok. Na pewno pokażę, jak wyszło po. Chyba że się nie umyły, to nie pokażę. To jeszcze wszystko czas. Czas pokaże. Nie pokażę, pokażę. Dobra, jest jak jest. W myjkę. Dobra, myjeczka się myje. Powinno być. Myjeczka się myje. Towar się myje w myjce. Zaworki i pokrywa. Także będzie luks. Tutaj jak widać porozbierane, płytki powymieniane i trochę ich było. Jak pamiętam, tak, 12 sztuk. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tak to wygląda. Więc co, poskładam sobie bok. Nic tu niby nie wypatrzyłem złego. Także złożę go do kupy. Tutaj mam towar cały już pomyty, poczyszczony. Wałeczki, inne gadżety, napinacze i te sprawy. To są klocki, to jest stalowy oplot. A po co mi to teraz? Dobra. To mi na razie niepotrzebne. Niech tam leży. A potrzebne mi są te fanty. Tu co mamy? Napinacz, sprężynę i gumeczki pod mostek cały górny. Ślizgi ściągnięte. Brak zużycia. Jedynie jakieś tam ślady, ale ani rowka. O, może minimalne, ale nie na tyle, aby to wymieniać. Świeca, wałeczki, wszystko poczyszczone, także płyteczek starych mocy została. Więc co, poskładam, pokrywa, niech schnie. Tam gdzie jeszcze olej ze sprzęgła kapnął, przykładowo tak jak można zauważyć tutaj, to wytrę teraz, odtłuszczę, smaruję masą i składam. A później po założeniu rozrządu wszystkiego. Jezus, Jezus, dobra. Znajdzie się i łańcuch za chwilę. Może w innym pudełku? No nic. Będzie i łańcuch. Stary leży tu, żeby nie było. Także zaraz się wrzuci łańcuszek, jak się go znajdzie. I lecimy dalej z tematem. I jest i nowy łańcuszek. Jeszcze jedna rzecz, zawieszenie też będzie robione <clears throat> u niej, u tego sprzętu, u tego motocykla. Góra poskładana. To, co się myło, umyte i powiem szczerze, że efekt jest przyjemny, co? Klapeczki, powiedzmy tak, pokrywki. Niczym tego nie drapałem, zresztą widać, że to nie jest drapane ani nic. Jedynie tylko i wyłącznie myjka ultradźwiękowa. Pokrywa, no to jak pokrywa. Zdecydowanie wyjałowiona, to nie ma co gadać.
Zaworki. Również wszystko czyściutkie. No powiem szczerze, że uczciwą robotę myjka zrobiła. No już nie pierwszy raz, także to żadne tam wydarzenie, że myjka coś umyła. Jak i te siteczka, krateczki, no proszę. Czyste gołe aluminium, także poskładać temat było tak. Składnika wpięte, pomyję, poczyszczę. Zakręcę mu koreczek, filtr, niech tam już nic nie kapie, nie leje się. I co? Biorę się za co? Świecę zakręcę. Biorę się za przód, za te hamulce, stalowy oplot, rozbiórka zacisków z przodu, nowe gumeczki, te sprawy i zawieszenie. Także troszkę jeszcze tematu zostało, jeszcze się zobaczę, jak główka ramy. No, ale na razie trzeba by to poskładać wszystko do kupy i lecimy dalej z tematem. Dalej, przepustnice jak widać umyte, poskładana góra, fajki, cewki, świece, wszystko wkręcone, chłodnica również poza koreczkiem. Płyn chłodniczy już 1 litra wlana, więc składam resztę odmę, puszkę z filtrem, nowy filterek, reszta gadżetów, wakuometr już wpięty, ale dziś palony nie będzie, no niech sobie wyschnie ta masa tak jak powinna być na tej pokrywie, ale poskładam wszystko, będzie gotowe. Później sprzątanie pierdolnika, bo tu jest grubo, tu jeszcze lepiej. I biorę się za zawieszenie i hamulce. A tu już sobie tak mówię, puszkę założę, wszystko podepnę do synchronizacji, tak jak być powinno. Jeszcze sobie zerknę, czy mi tutaj nic zasłania, ale tak wstępnie jak przełożyłem, to wygląda na to, że nic. Powinno być dobrze. A wyjdzie jak zawsze. No to dalej. Stalowy oplot już. A kurwa, myślę, czego kołem nie rusza, a koło ściśnięte. Przedtem było w powietrzu, bo zawieszenie robiłem. I tak jakoś odruchowo, nieważne. Jak już widać, wstępnie tak połapany w palcach, później go sobie tam ustawię, tutaj jeszcze nie skręcony. Gdyż zaciski zostały zregenerowane, nowe tłoczki, nie, nowe gumki, nowe klocki. Blaszki wyczyszczone, wszystko jeden jak i drugi, nowe śruby trzymające klocki, nowe gumeczki, tutaj stare wszystkie. A jeszcze tył. Tył stalowy oplot jeszcze jest, o proszę. <clears throat> Będzie i to. No, tak to wygląda. Więc poskładam odpowietrze i jutro palimy. No dziś już koniec. Tyle co odpalony sprzęt. Jeszcze płomień zimny. Hamulce zrobione. Tył również. Ale z tyłu jedynie widać prowadzenie klocków i tłoczek wypolerowany. Tak to wygląda na stanie. Olej zaciągnął, dobrze jest.
Zaczyna się dymić, tak że się rozgrzewa. Dobra, niech chodzi, później sobie ustawię podciśnienia. Przód jeszcze będzie do odpowietrzenia. Tak to wygląda. Dokładność 30, silnik rozgrzany, więc co? Lampka siódemka na małej przedłużce i ustawiam. Za chwilkę pokażę, jak wyjdzie. Miejmy nadzieję, że dobrze. Niech chodzi na razie. Tak to wygląda. Czasem znika, czasem się pojawia, nie jest najgorzej. Niech jeszcze chwilę popyka. No i gaszę. Co później? A, ta opona. Opona, plastiki, opona, łożyska w kołach do sprawdzenia z tyłu. Plastiki i gotowe. No, jak widać, oleju dolany, bo troszkę zaciągnął. Łożyska sprawdzone, uszczelniacze przesmarowane, tulejki wyczyszczone. Ośka również ogarnięta, troszkę rdzy było na niej, ale to tam szczegóły. Więc co, montaż koła, ustawiam łańcuch na laser, plastiki. Jeszcze później tą pompkę odpowietrzyć, ale dziś pewnie postoi cały dzień tak z wciśniętą klamką. A jutro sobie odpowietrzę hamulec. Albo jeszcze dziś później, zobaczymy. Idziemy po zewnątrz i na końcu, no kamera nie zbierze, ale jest zaznaczona wyraźna kropka, że po zewnątrz idziemy. O, są tam kropeczki czerwone. O, teraz widać. Tak to wygląda. A lusterka są tak luzem, bo z tego co pamiętam, to chyba na busie były tak złożone. A to tam przekręcić to żaden problem. 1000 około tam 200-300, no tak po środku między 1,5 a 1000, to coś to okolice. Wygląda na to, że na gaz reaguje. Jest ok, niech sobie popyka jeszcze. Co teraz założę? Magiczną trytkę.